Dzień dobry, witajcie. Na początek, bo uprzedzę Wasze pytania, co to są te czerwone kropki na mojej brodzie. To zaciąłem się podczas golenia, spokojnie. Na pewno nie jest to powikłanie po szczepionce przeciw COVID dziewiętnaście. A teraz już przechodząc do meritum filmu, to wiele osób skarży się, że ma infekcję Helicobacter pylori. Rzeczywiście prewalencja tego zakażenia jest bardzo wysoka. W niektórych krajach rozwiniętych i rozwijających się może nawet przekraczać osiemdziesiąt procent, w innych na przykład trzydzieści procent. Natomiast to, co jest największym problemem, że wiele osób twierdzi, iż po kuracji antybiotykowej Helicobacter pylori ta infekcja nawraca, co sprawia wrażenie, że jest to bakteria trudno usuwalna z naszego organizmu, wręcz no, niemożliwa do wyleczenia. A w zasadzie nie leczymy samej bakterii, tylko leczymy choroby, która, która jest wywołana przez te bakterie. Ja nagrywałem już kiedyś film na temat Helicobacter pylori, w którym powiedziałem kilka cennych wskazówek, mianowicie odniosłem się do również naturalnych, alternatywnych metod leczenia. Pamiętajcie, że te metody również mogą zaszkodzić, przed ich zastosowaniem należy za-, skonsultować się z lekarzem. Natomiast do tej pory się nieco zmieniło, weszły nowe na przykład kryteria, czy nowe wytyczne Maastricht pięć, wcześniej obowiązywały wcześniejsze, które wskazują, że każda infekcja, obecnie każda infekcja Helicobacter pylori wymaga leczenia, nawet ta bezoz-, bezobjawowa. Dawniej uważano, że skoro ta bakteria występuje tak często, to jeżeli ktoś nie ma objawów, to nie trzeba tego leczyć. A trzeba wdrożyć leczenie dopiero, gdy wystąpią choroby, choroby takie jak no, zapalenie błony śluzowej żołądka, dyspepsja, czy właśnie choroba wrzodowa żołądka lub dwunastnicy. Obecnie uważa się, że nawet bezobjawowa infekcja Helicobacter pylori wymaga zawsze leczenia antybiotykiem. Dlaczego? Dlatego, że Helicobacter pylori jest czynnikiem rakotwórczym. To jest kancerogen, tak samo jak na przykład azbest. Jeżeli ktoś ma y, infekcję Helicobacter pylori przewlekłą, to tak samo jakby by miał cały czas narażenie na azbest, czy na przykład palił papierosy, mimo że prowadzi zdrowy tryb życia. Oczywiście Helicobacter pylori powoduje inne nowotwory, powoduje na przykład raka żołądka, powoduje na przykład chłoniaka żołądka typu MALT. To nie znaczy, że każdy, kto ma Helicobacter pylori, zachoruje na raka, większość osób nie. I to wcale nie znaczy, że każdy rak żołądka czy chłoniak jest związany z infekcją, też nie. Ale jednak ryzyko jest zwiększone. W związku z tym, że jest to kancerogen, leczy się nawet pacjentów bezobjawowych, żeby uniknąć takiej sytuacji, że za kilka, kilkanaście lat dojdzie do rozwoju właśnie chłoniaka żołądka typu MALT. Czyli mówiąc inaczej, korzyści z tego leczenia mogą być większe niż potencjalne ryzyko.
Ale wiele osób zastanawia się, <clears throat> dlaczego po leczeniu ta infekcja wraca. Co zrobić, żeby to leczenie było skuteczne? Po pierwsze, leki przepisane przez lekarza, a jest to, są, jest to zarówno I P P, czyli inhibitor pompy protonowej, jak również antybiotyk bądź dwa antybiotyki, albo nawet, albo nawet więcej, muszą być stosowane zgodnie z zaleceniem, czyli do końca. Podstawowym błędem jest przerywanie antybiotykoterapii, bo na przykład czuję się lepiej, albo już mi to pomogło, albo stosowanie wybiórcze leków, na przykład nie będę brał I P P, bo gdzieś czytałem, że I P P no to szkodzi, bo zmniejsza zakwaszenie w cudzysłowie żołądka, więc będę brał sam antybiotyk. Nie. To jest terapia łączona, inhibitor pompy protonowej plus antybiotyki i należy się do tej terapii zastosować do końca. Przerywanie czy stosowanie w nieodpowiedni sposób takiego leczenia powoduje właśnie problem narastającej oporności Helicobacter pylori, na przykład na klarytromycynę. Jeżeli lekarz przepisuje Wam już leki, to poproście o taki, który zawiera bizmut. Dlatego, że bizmut wywiera działanie również przeciwzapalne, ma korzystny wpływ, jeżeli infekcji towarzyszy stan zapalny błony śluzowej żołądka i choroba wrzodowa dwunastnicy bądź żołądka. Bizmut dawniej był stosowany w lecznictwie. Obecnie, obecnie bardzo niewiele preparatów stosowanych doustnie go zawiera. W zasadzie ich nie ma. Może być właśnie w połączeniu z lekiem stosowanym w infekcji Helicobacter pylori. Jest, są również preparaty bizmutu stosowane zewnętrznie na skórę, na przykład zasadowy galusan bizmutu o działaniu przeciwzapalnym, ściągającym właśnie, kojącym podrażnienia. Ale to jest kolejny, to jest pierwsza taka przyczyna, czyli stosowanie się do antybiotykoterapii. Nie bójmy się jej, ona nie jest stosowana długotrwale, ta terapia. Na pewno tutaj większej szkody w organizmie nie spowoduje. I P P też, jeżeli będą brane przez dwa tygodnie, to nie spowodują większej szkody. Są to leki uważane za bezpieczne. Niektórzy stosują je z przerwami przez wiele lat, a niektórzy, którzy chorują na, na przykład na refluksowe zapalenie przełyku związane z przepukliną rozworu przełykowego, biorą te leki z przerwami nawet przez całe życie. Kolejną przyczyną niepowodzenia terapii jest to, że kilka członków rodziny jest jednocześnie zarażonych. Pamiętajcie, że choroba wrzodowa wywołana przez Helicobacter pylori, czy stan zapalny błony śluzowej wywołany przez tą bakterię, jest chorobą zakaźną i zaraźliwą. To nie są pojęcia jednoznaczne. Choroba zakaźna to znaczy, że wywołana przez czynnik zakaźny, czyli przez bakterię.
Choroba zaraźliwa, czyli może przenosić się z człowieka na człowieka. Helicobacter pylori może powodować choroby i zakaźne, i zaraźliwe. Jeżeli jest duże prawdopodobieństwo, że któryś z członków rodziny ma również tę chorobę, na przykład dzieci, małżonek. Podczas pocałunków, spożywania pokarmu tym samym widelcem, tak daj gryza na zasadzie lub daj łyka, lub właśnie korzystania z tej samej szklanki, popijania po kimś, dojadania po kimś, to zwłaszcza mamy po dziecku, które nie dokończyło jedzenia, mogą tak się te infekcje przenosić. Jeżeli jest leczony jeden członek rodziny, pozostałych, pozostali są zakażeni, to również ta, to leczenie będzie nieskuteczne. Co robić? Oznaczyć w kale antygen Helicobacter pylori. Taki test można kupić bez recepty i bez skierowania w aptece u każdego członka rodziny. Nie robimy testów z krwi, one nie są podstawą do leczenia. Testy z krwi na przeciwciała nie informują nas o aktywnym, aktualnym zarażeniu. Przeciwciała mogą się utrzymywać wiele miesięcy po przebytej infekcji. A więc test na antygen z kału wszystkich członków rodziny, żeby się później nie zarażali, chociaż nie są to takie wytyczne, które oficjalnie zostały zatwierdzone. <clears throat> Ale należy o tym pamiętać, że reinfekcja jest możliwa i o tym, że jest to choroba zakaźna i zaraźliwa, na przykład właśnie związana z infekcją Helicobacter pylori, że w ten sposób może się ta infekcja przenosić. Jest to również choroba, no ja cały czas mówię o chorobach wywołanych przez Helicobacter pylori, czyli zapaleniu błony śluzowej żołądka czy dwunastnicy, czy chorobie wrzodowej. Choroba brudnych rąk, która może się przenosić drogą fekalno-oralną. Czyli po prostu ktoś wyszedł z toalety, nie umył rąk. Ktoś inny, prawda, korzysta z tej samej toalety zaraz bezpośrednio po zarażonym członku rodziny i również nie przestrzega zasad higieny. Czyli drogą, bo Helicobacter pylori jest wydalana w stolcu. Można się nią zarazić przez po prostu brudne ręce, a więc drogą fekalno-oralną. Czyli pamiętajmy o zachowaniu podstawowych zasad higieny. Mycie rąk po wyjściu z toalety jak najbardziej i w ogóle spożywanie umytych warzyw, owoców i w ogóle mycie rąk przed jedzeniem, przed jedzeniem i piciem. Nie obgryzanie paznokci, nie wkładanie paluchów do nosa, do buzi i tak dalej. To są podstawowe zasady, które pozwolą sprawić, że leczenie Helicobacter pylori będzie skuteczne. Bo proszę pamiętać, że to nie jest bakteria, której nie można się pozbyć. Ona wydziela różne czynniki, które działają cytotoksycznie, działające uszkadzająco na błonę śluzową, produkuje także enzym ureazę, który rozkłada mocznik między innymi do amoniaku, który obniża, podwyższa, przepraszam, P H żołądka, dzięki czemu ona jest w stanie przeżyć w tym niekorzystnym środowisku, ale, ale jest to bakteria, którą można całkowicie, której można całkowicie się pozbyć. Jak już wcześniej wspomniałem w innym filmie, test ureazowy podczas gastroskopii, czy w wycinkach tak zwana barwienie giemzą na Helicobacter pylori może być ujemny, jeżeli bierzemy inhibitor pompy protonowej, ale w trakcie leczenia, w trakcie leczenia Antybiotykiem trzeba brać ten inhibitor, dlatego że niektóre badania wskazują, że sam inhibitor pompy protonowej zmniejsza populację Helicobacter pylori w żołądku. Stąd między innymi fałszywie ujemne wyniki u ludzi leczonych I P P, którzy wykonują sobie test ureazowy, czy na przykład pobierane mają wycinki z żołądka podczas gastroskopii do badania histopatologicznego i później tak zwane, na tak zwane metody badania w kierunku Helicobacter pylori odczynnikiem Giemzy. Moi drodzy, i na koniec, wiele osób właśnie ma dyspepsję, czy mówi, że podczas zakochania odczuwa motylki w żołądku. Znajoma sąsiadka też kiedyś mówiła mojej matce, że odczuwa motyle w żołądku, a okazało się, że to tylko Helicobacter pylori i wrzody żołądka. Moi drodzy, jak widzicie, bakterie są wszędzie wokół nas. Ja ostatnio oglądałem taki film Star Wars, Gwiezdne Wojny, chociaż nie było nic w telewizji, to już z nudów, bo ja nie lubię takiej fantastyki. Ale muszę wam powiedzieć, muszę wam powiedzieć, że ten, no, Lord Vader, czy jak mu tam, to bardzo według mnie jest pozytywna postać. To jedyna postać z Gwiezdnych Wojen, która bierze tak na serio całą epidemię i stosuje się do zaleceń. Nosi maseczkę, unika kontaktów z rodziną, jest antyspołeczny i faktycznie przestrzega wszystkich zasad, zasad sanepidu. Dobrze, moi drodzy, pozdrawiam was serdecznie, cześć.